Tam Pan bowiem posyła, rozkazuje, by błogosławieństwo mieszkało. Halleluja. Amen. Amen. Błogosławieństwo jest uwarunkowane. Błogosławieństwo finansowe również jest uwarunkowane. Jest prawem siania. Jeśli nie zasiejesz, to nie wyrasta. Jeśli nie siejesz swoich finansów, to nie rośnie. To nie rosną finanse. Jeśli nie siejesz miłości, to nie zbierzesz miłości od innych. Ubóstwo to nie jest tylko brak pieniędzy. Ubóstwo to również może dotyczyć przyjaźni, objawienia, bliskości z Panem. Na wielu płaszczyznach może być ubóstwo. Dlatego chciałbym, żebyś zapamiętał kilka rzeczy właśnie. Bądź dobrym środowiskiem tutaj, dobrym miejscem, miejscem, w którym ludzie mogą się zmienić, kiedy Bóg poda ten adres ludziom. Następnie przerwij bezpłodność w swoim życiu. Czyli nie bądź ziemią bez nasienia. To jest bezpłodność. Ziemia bez ziarna. A bezpłodność jest przekleństwem. Nie chcę, jeśli zawsze możemy się modlić, kiedy jest, mówię w tym naturalnym wymiarze, ale mówię tu dzisiaj o tym duchowym wymiarze słowa. Więc jest dobrze przerwać takie życie, kiedy nie przychodzi marzenie, kiedy nie ma marzeń, kiedy nie ma słowa od Boga, po prostu ja mówię tak, pójdź na spacer, nie musisz długo szukać. Zobacz, w jakim miejscu jest Kościół, co on potrzebuje lokalny. Zaangażuj się. Ponieważ powołania się nie słyszy w swoim życiu, powołanie się rozumie.
Zrozumiejcie, jakie jest powołanie wasze. Ponieważ Kościół jest w specyficznym czasie czasami. Robimy to teraz, na tym się skoncentrujemy. Nie może ktoś siedzieć w Kościele i czekać, aż kiedyś będzie dogodny czas, który mu umożliwi spełnienie tego jakiegoś wielkiego powołania. Tylko ja wierzę, że powołanie się realizuje. I dzisiaj muszę być aktywny w swoim życiu, w swoim sezonie. Amen. Muszę rozumieć siebie, w jakim jestem miejscu, w jakim jestem miejscu relacji z Panem, co Duch Święty podkreśla. Muszę rozumieć kogoś też i uszanować kogoś, czyjeś zdolności, to, że on jest w przemianie, to, że jemu może też nie wychodzić. Więc ja muszę, powołanie się rozumie w Kościele. No, amen. Dużo by można już teraz o tym mówić, pójść tutaj, a dlatego chcę tylko podkreślić. Więc wzrastaj. Okej, teraz będzie czas na zadawanie pytań. Alleluja. Chciałeś, bracie, żebym powiedział coś o Kościele, jak byliśmy wspólnotą, tak?
Tak, bo skończyłeś wczoraj na tej salce katechetycznej.
Tak, możemy, tak?
Ciekawe, co tam dalej.
Ja będę to jeszcze łączył teraz z tym. Będę to próbował wylądować na tych punktach. Wiecie, zawsze jest atakowane powołanie nasze. Zawsze. W jakiś sposób. To, co chcemy zrobić, nasz owoc był atakowany w salce katechetycznej, żeśmy się spotykali, nic się nie działo przez 2 lata. Byłem tym, który głosi. Głosi to, co przyszło mi do głowy. Również grałem na gitarze, więc prowadziłem uwielbienie. Witałem wszystkich i nie rozwijaliśmy się. Śmieję się, bo mówię tak, że nie rozwijaliśmy się dlatego, że prowadziłem uwielbienie. A śpiew nie jest moją mocną stroną. Lubię śpiewać językami, ale śpiew nie był moją mocną stroną zawsze. To nie była mocna strona, ja tam się nie pcham. Niech śpiewają ci, którzy umieją śpiewać i uwielbiają. W sensie takim, aczkolwiek uwielbienie nie chcę powiedzieć, że jest związane głównie ze śpiewem, ale używamy tego tutaj określenia. <clears throat> Więc przez 2 lata nic się nie działo, więc ja myślałem, że się pomyliłem w swoim życiu.
Więc zawsze po prostu chciałem być misjonarzem gdzieś tam. Misje to czyli Afryka, czarni, ja nie wiem, jakoś tak sobie wyobraziłem, że jeśli misjonarzem, to kraje trzeciego świata, tam gdzie jest bieda jakaś i oni pewnie nie słyszeli nigdy o Jezusie, chciałbym tam być. I ja pamiętam, kiedyś się pomodliłem tak. Panie, ja się chyba pomyliłem, tak. Tak do Niego powiedziałem. Ja się chyba pomyliłem. Lepiej coś zrób, żebyśmy się rozwijali, bo jak nie, to ja już rezygnuję i będę teraz misjonarzem. Pamiętam tę modlitwę. Coś w tym stylu powiedziałem do Niego. No jest dobrze czasami się tak pomodlić. I wtedy pamiętam, znałem taką osobę jedną z Wrocławia. Właśnie tą, co poznałem w Wiśle, tą jedną z tych kobiet, zielonoświątkówka. I ona kiedyś po wielu, wielu latach jakoś odezwała się do mnie właśnie. I powiedziała, wiesz co, przyjedź do Wrocławia, tam są takich odnowionych katolików, mówię ci, nieźle uwielbiają, lepiej niż w kościele zielonoświątkowym. Tak powiedziała. Mówię, nie, no jakiś, mówię, ja nie znam takich katolików, którzy tak dobrze by uwielbiali.